W dniach od pierwszego do piątego lipca bieżącego roku na hali MOSiR w Dębicy będą się odbywać Mistrzostwa Polski Juniorów w piłce siatkowej. Największa siatkarska impreza juniorów w Polsce nie odbyła się w pierwotnym terminie ze względu na pandemię koronawirusa. Przez pięć dni na hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Dębicy rozegranych zostanie osiemnaście spotkań, które wyłonią klubowego Mistrza Polski Juniorów.
Cieszy nas, że Polski Związek Piłki Siatkowej chce organizować takie mistrzostwa tutaj w Dębicy. Było kilka ofert z całego kraju złożonych. Dębica te mistrzostwa otrzymała. Mam nadzieję, że staniemy na wysokości zadania i te mistrzostwa odbędą się na wysokim poziomie.
W związku z obecną sytuacją w Polsce mecze będą odbywać się bez udziału publiczności.
Sportowcy prawie ze wszystkich dyscyplin sportowych muszą teraz przyzwyczaić się, że ich zawody rozgrywają się bez udziału publiczności. Kiedyś słyszałam wypowiedź Roberta Lewandowskiego, że nie jest to przyjemne, jednak jak jest publiczność i ona zagrzewa do walki, to ta rywalizacja ma inny smak.
Organizatorzy przewidują symboliczne uroczystości inauguracyjne z udziałem przedstawicieli drużyn i trenerów, a także skromną ceremonię wręczenia medali. Mecze oraz studio turniejowe będzie można oglądać przez platformę internetową w w w kropka podkarpacie live kropka p l.